Jakiś pan przyszedł.
I teraz.
No co?
No i teraz bierze ten kod.
No okej.
O nie, no i za późno. Dada nie będzie pokazywać
Raz, dwa,
Nie, nie, teraz pokażemy Natana.
numeru. I siema!
10, 10,
<laughs>
Patrzcie, to jest moja hulajnoga.
9,
Ma bardzo długie gripy i ma bardzo prostą kierę i wysoką.
8, 7, 6, 5, 4, 3,
O, tutaj on idzie liże. <laughs>
Wow.
2, 1, 0.
Odi, nie jesteś tu potrzebny. No weź, stary, stary, stary. Ja cię lubię, ale ziomuś, spadaj.
Ja musi. Dobra.
Odi. Coś ty nigdy tak nie robiłeś.
Weź go czekaj.
Dobra, nie wiem, ty.
Tata, co tutaj wpisać?
Ej. <laughs>
Ma trzy śruby.
Ten mój pin? Czy ten jak się włącza?
Cicho bądź.
Przepraszamy <laughs> za Odiego.
<laughs> Ma trzy śruby.
Tata, jeszcze raz trzeba.
Ma śruby trzy
Hurra! Jeszcze raz trzeba.
zapięcia.
Co jeszcze raz? Czekaj, Natan, opowiadaj.
<laughs> Jeszcze raz trzeba.
Ma długie gripy, ma długą i prostą i wytrzymałą
Teraz.
6, 6, 9.
Nie udała się.
kierownicę.
No właśnie mówię.
Ma trzy śruby zacisku i ma takie fajne świecące kółka.
6, 6, 9. 7, 4, 3. 7, 4, 3.
I długie, i patrzcie, jakie jeszcze są nieporysowane.
Koniec.
Dawaj jeszcze raz.
O dziwo.
6, 6, 9.
Dek jest trochę już porysowany.
7, 4, 3.
I dek jest bardzo taki jakby kwadratowy, widzicie? To jest taki kwadratowy.
Koniec, koniec.
No i co, no?
Zatwierdź.
Tutaj ma taki fajny też znaczek. I tutaj ma fajną kierę. Tutaj ma taki fajny znaczek.
Ok.
No i co tu?
I mam teraz 62 zł.
O, jeszcze tutaj ma taki
Okej.
Mam
Zakup opłacony.
fajny znaczek. I tutaj ma, patrzcie, taką...
62 zł.
Ej, bo ja jeszcze nie skończyłem. Tutaj ma taką...
Ej, ej, bo ja sobie skończyłem.
<laughs> Tutaj ma taką kolczatkę. No i to tyle chyba o hulajnodze mojej.
<laughs>
Nara. I czekaj, musi zgasić, dobra? Przygotuj się. Boom! Gaś! <laughs> Patrzcie, teraz pokażę wam mojego ulubionego trika, czyli bardzo.
Czyli tygrysa. <laughs>
O, to jest mój ulubiony.
Kurde, cała mokra. Bo mi ochleb.